Cześć przyjacielu, minęły już 2 tygodnie roku 2026. A jak u Ciebie te 2 tygodnie wyglądają? Czy udało Ci się cokolwiek zmienić? Udało Ci się zacząć ten rok na pełnej mocy? A może te 2 tygodnie wyglądają tak jak cały 2025 rok? No, to jest pytanie, które teraz trzeba sobie zadać. I słuchaj, jeśli chcesz wreszcie coś zmienić, jeśli już masz dość tego, że w kółko po prostu się kręcisz, że nie idziesz do przodu, to mam dla Ciebie propozycję. Wejdź na stronę przebudzenie90dni.pl. Mam dla Ciebie tam program, który jeszcze dzisiaj do wieczora jest w ultra niskiej cenie i dodatkowo masz zero ryzyka. Zero ryzyka. Ja biorę na siebie, na swoją odpowiedzialność to, że masz wprowadzić zmiany. Daję Ci pełną gwarancję efektów. Możesz przez 30 dni testować ten program, więc daj sobie szansę. Słuchaj, czy to, co robisz dotychczas, przynosi Ci efekty? Jeśli nie, to spróbuj czegoś nowego. Ja Ci takie coś daję, daję Ci gwarancję, masz zero ryzyka i zmienisz swoje życie. Zobaczysz, będziesz mi dziękować. Wejdź proszę Cię na tą stronę i spróbuj jeszcze dzisiaj do wieczora, póki ta premiera trwa. Wejdź teraz, zrób to.